Cześć, w tym filmiku chciałbym pokazać wam moją chatę w Minecrafcie. Robiłem ją jakieś... Yy, nie wiem gdzie, ale w sumie zajęło mi to pięć godzin gry. No, jest to jedna z najlepszych chat w sumie, które zrobiłem. W następnym filmiku przygotujcie się na pokaz kolejki z tego samego save'a. Tutaj wychodzimy na podwórko. Tutaj mamy portal. Tutaj będzie portal do Aetheru tak zwanego. Tutaj przejście do toalety, tam wieża widokowa, ale nie ma na niej drabiny, więc trzeba mieć single player command. Dom robiłem bez tak zwanych cheatów, ale kolejkę już musiałem, no bo Diamond Block koszt-, kosztuje dziewięć diamentów, a jest go tam bardzo sporo. No to dobra, pokażę wam prysznic. Fajnie działa. Jest to w sumie chata nadwodna. Jest nad wodą. Ym, teraz kibel. Nie wiem, czy podobał mi się mój, tak jakby her. Creeper w garniturze i z petem, ale jak ktoś go chce pisać P W, wyślę linka. Tutaj automatyczna spłuczka. No to teraz, co wam jeszcze mogę pokazać? Mogę wam pokazać yy, tak małą jeszcze hodowlę yy, koni specjalnych. Mamy tutaj Zbycha. W osobnym pomieszczeniu jest Gabrycha. A tutaj jest Nightmarek, ładny, fajny, jak się go nakarmi czerwonym proszkiem. No to y, zostawia płonące ślady z tyłu. A jeżeli nie gracie na poziomie Peaceful, ja teraz mam Peaceful ustawiony, bo mm, budowałem coś, ale normalnie gram na ogół na hardzie, no to proponuję tego nie wła-, nie włączać, nie dawać mu tego proszku, jeżeli chcemy na nim pojechać yy, na hardzie. Tutaj mamy balon, można nim polecieć. Do tego jest jednak nam potrzebny węgiel i wiaderka wody. No, jest to na takiej zasadzie, że wchodzimy do niego, ja go sobie akurat tutaj przestawię, bo jest źle ustawiony.
No. No i na tej zasadzie tam, tam jest automatyczny tłok, który i pociągnięcie jednego uruchamiają się dwa. Odpycham ten do startu. Co wam jeszcze mogę pokazać? Windę wodną, ale windę wodną na jeden siedem trzy to już pokażę w następnym filmiku. Tutaj sobie spadłem. No i to w sumie by było na tyle. Dzięki za obejrzenie. Cześć.